Dzień dobry Państwu, Michał Kowalski, Portal Oświatowy. Drodzy Państwo, w związku z wejściem w życie nowelizacji ustawy powodziowej przedstawię Państwu 9 w sumie rozwiązań kadrowo-płacowych związanych z usuwaniem skutków powodzi, które mogą mieć zastosowanie również w szkołach i placówkach oświatowych. Dwa z tych rozwiązań obowiązywały już wcześniej i od nich zaczniemy, a potem przejdziemy do 7 nowości, które zresztą opisaliśmy dziś w portalu oświatowym i które również mogą dotyczyć szkół, aczkolwiek nie zawsze nauczycieli. W pierwszej kolejności jednak kwestia najistotniejsza, gdzie takie rozwiązania obowiązują? No bo nie na terenie całego kraju. Otóż te rozwiązania kadrowe, ogólnie rzecz ujmując, mają obowiązywać na terenach objętych stanem klęski żywiołowej. Tutaj, drodzy Państwo, zachęcam do sięgnięcia do tekstu w portalu oświatowym, który został dziś opublikowany, w którym to wskazaliśmy, jakie powiaty i gminy, ewentualnie miasta zostały objęte stanem klęski żywiołowej na dzień dzisiejszy, bo to jeszcze się przecież może zmienić. Tam obowiązuje taka reguła, że te rozwiązania kadrowe przewidziane w przepisach mają obowiązywać na tych terenach, no generalnie rzecz ujmując, do końca grudnia 2024 roku, choć pewne okresy zawieszenia terminów tak naprawdę jeszcze rozciągną się na styczeń. No ale po kolei. Pierwsze z rozwiązań już obowiązywało, drodzy Państwo. Chodzi o usprawiedliwianie nieobecności. Akurat to rozwiązanie wydaje mi się, że już na tym etapie nie będzie miało tak istotnego znaczenia. Raczej dotyczyło ono pierwszego etapu powodzi. Otóż kwestia usprawiedliwiania nieobecności z powodu powodzi. Konkretnie w przypadku faktycznej niemożności świadczenia pracy i związku tej niemożności z powodzią. Taka faktyczna niemożność świadczenia pracy w związku z powodzią jest sama w sobie podstawą do usprawiedliwienia nieobecności pracownika w pracy. To wynika z artykułu 8 specustawy powodziowej. Co istotne, za okres usprawiedliwionej nieobecności w pracy z tej przyczyny pracownik ma prawo do wynagrodzenia, ale jedynie do odpowiedniej części za dany okres minimalnego ustawowego wynagrodzenia za pracę. I jedynie przez okres nie dłuższy niż 10 dni roboczych wynikający z rozkładu czasu pracy. Chyba że pracownik otrzymał jakąś inną rekompensatę wynagrodzenia. Warto też dodać, że pracownikowi może być powierzona w tym czasie praca innego rodzaju niż wynikająca z stosunku pracy, jeżeli jest to konieczne w związku z usuwaniem skutków powodzi u danego pracodawcy. To tak przy okazji. W tym przypadku wynagrodzenie dotychczasowe przysługuje w całości, jest rozliczone tak jak wynagrodzenie urlopowe. Generalnie jednak usprawiedliwienie nieobecności w związku z powodzią Jak najbardziej tak, ale następuje redukcja wynagrodzenia do ustawowego minimalnego. Drugie z rozwiązań, o którym nie pisaliśmy w portalu oświatowym, o którym warto wspomnieć. Otóż środki z Funduszu Socjalnego, Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych w danej szkole mogą być przeznaczone na cele związane z pomocą dla poszkodowanych zatrudnionych u pracodawcy, który utworzył taki fundusz. Tutaj więc niekoniecznie może to mieć miejsce na terenach objętych klęską żywiołową, bo możemy mieć do czynienia z sytuacją, że dana osoba jest poszkodowana w wyniku powodzi, a pracuje na terenie, który powodzią objęty nie został. Tak może to wyglądać. Dodatkowo środki z Funduszu Socjalnego mogą być przeznaczone również dla poszkodowanych zatrudnionych u innego pracodawcy w okresie, w którym te przepisy są stosowane, czyli do 31 grudnia. To były rozwiązania, które już obowiązywały. No ale to nie koniec, drodzy Państwo. Wprowadzono aż 7 nowych rozwiązań kadrowo-płacowych w nowelizacji ustawy powodziowej, o których warto powiedzieć teraz, bo mogą one dotyczyć szkół. Tak jak wspomniałem, są one stosowane wobec pracowników zamieszkałych na terenach objętych klęską żywiołową. Od tego zaczynamy. Pierwsze z rozwiązań to dodatkowy urlop na żądanie. Zwiększenie wymiaru urlopu na żądanie o 4 dni. Z tego urlopu można skorzystać na ogólnych zasadach, czyli łączny wymiar urlopu na żądanie wynosi już 8 dni, ale oczywiście nie dla nauczycieli szkół i placówek feryjnych. Takie rozwiązanie będzie przysługiwało do końca grudnia 2024 roku. Rozwiązanie numer 2 to urlop na część dnia pracy. Generalnie jest tak, że z urlopu korzysta się w dniach, a z urlopu na część dnia można było skorzystać, jeżeli pozostało kilka godzin urlopu, mniej niż dobowy wymiar czasu pracy. Natomiast zgodnie ze specustawą będzie można udzielić urlopu wypoczynkowego na część dnia, na wniosek pracownika. Łączny wymiar tak udzielonego urlopu nie może przekroczyć 5 dni i również można z tego uprawnienia korzystać do końca grudnia 2024. Kolejne rozwiązanie to obniżenie wymiaru czasu pracy. Oczywiście takich obniżek wymiaru czasu pracy już mamy wiele w przepisach Kodeksu Pracy i Karty Nauczyciela. To będzie dodatkowe obniżenie. Obniżenie, które będzie przysługiwało w okresie również do 31 grudnia 2024. Pracownik szkoły będzie mógł ubiegać się o taką obniżkę do wymiaru nie niższego niż połowa wymiaru czasu pracy. To uwaga, z redukcją wynagrodzenia. Aby skorzystać z tego rozwiązania, pracownik będzie musiał złożyć wniosek papierowy lub elektroniczny z co najmniej dwudniowym wyprzedzeniem. Pracodawca będzie musiał uwzględnić wniosek pracownika, no chyba że nie będzie to możliwe z uwagi na organizację pracy lub rodzaj pracy wykonywanej przez pracownika. I tu w przypadku nauczycieli akurat taka sytuacja się może pojawić. Ale o przyczynie odmowy pamiętajmy, że trzeba będzie pracownika poinformować na piśmie lub w postaci elektronicznej w terminie tylko 2 dni roboczych od dnia złożenia wniosku o obniżenie wymiaru czasu pracy.
Kolejna kwestia to ograniczenie przydziału godzin nadliczbowych, nie ponadwymiarowych, tylko nadliczbowych. Otóż przydzielenie pracownikowi, który jest zamieszkały na terenach objętych stanem klęski żywiołowej, godzin nadliczbowych albo delegowanie go pozostałe miejsce pracy będzie możliwe zasadniczo tylko za jego zgodą w okresie do 31 grudnia 2024 roku, zgodą pisemną lub elektroniczną. Można sobie wyobrazić, że uzyskiwanie tych zgód może być problematyczne. Zgoda nie będzie jednak potrzebna, jeżeli godziny nadliczbowe miałyby służyć wykonywaniu takich prac jak akcje ratownicze, co akurat szkół raczej nie będzie dotyczyło, no chyba że będą to akcje ratownicze w celu ochrony mienia czy usunięcia awarii, no to wtedy rzeczywiście szkół może to dotyczyć. Ale uwaga, nie dotyczy to jednak sytuacji, w których mamy do czynienia z zagrożeniem mienia pracownika lub zagrożeniem życia lub zdrowia samego pracownika lub członków jego rodziny. Tutaj akurat zgoda na godziny nadliczbowe będzie wymagana. Kolejne rozwiązanie, no właśnie, wchodzimy do kwestii terminów. Zawieszenie badań. Badań wobec pracowników zamieszkałych na terenach objętych stanem klęski żywiołowej. Mówię o badaniach okresowych, drodzy Państwo. Badania okresowe nie będą musiały być wykonywane do 31 grudnia, jeżeli termin ważności tych badań w tym okresie upływa. Do 31 grudnia 2024. Badania, których termin ważności upłynął w tym okresie, będą musiały być wykonane do 30 stycznia 2025. Co więcej, choć badania wstępne i kontrolne będą wymagane, to jednak będą mogły one być wykonane przez innego lekarza niż lekarz medycyny pracy. Ale tylko w przypadku, w którym nie będzie dostępności w danym przypadku lekarza medycyny pracy. W tej sytuacji orzeczenie wydane przez innego lekarza będzie ważne, ale straci swoją ważność 30 stycznia 2025, czyli do tego czasu trzeba będzie to zaległe badanie u lekarza medycyny pracy wykonać. Należy też dodać, że badania, których ważność wstępne, okresowe czy kontrolne, których ważność upłynęła w tym okresie właśnie do 31 grudnia 2024, no, w wyniku przepisów specustawy swojej ważności nie stracą i zachowają moc do 30 stycznia 2025 roku. Kolejne rozwiązanie, możliwość organizacji szkoleń BHP wstępnych online do 31 grudnia 2024. Przy czym nie dotyczy to instruktażu stanowiskowego pracowników na stanowiskach robotniczych albo pracowników na stanowiskach, na których występuje narażenie na działanie czynników niebezpiecznych, pracowników przenoszonych na te stanowiska i uczniów odbywających praktyczną naukę zawodu oraz studentów odbywających praktykę studencką. Z kolei jeżeli chodzi o szkolenia okresowe, tutaj mamy definitywne zawieszenie na terenach wobec pracowników zatrudnionych czy zamieszkujących na terenach objętych stanem klęski żywiołowej, zawieszenie szkoleń okresowych. Takie szkolenia zaległe trzeba będzie przeprowadzić do 30 stycznia 2025. No i na sam koniec Przedłużenie terminów przedawnienia roszczeń pracowniczych, które upływałyby w okresie do 31 grudnia, o okres do 31 grudnia, więc terminy, nie, nawet wszystkich terminów, nie tylko tych, które wtedy by upływały, wszystkich terminów przedawnienia, które w tym czasie biegną, roszczeń pracowniczych, o okres do 31 grudnia 2024. Do tego zawieszenie terminów na wytoczenie powództwa do sądu pracy, a konkretnie odwołania od wypowiedzenia i rozwiązania stosunku pracy w okresie do 31 grudnia 2024. Drodzy Państwo, starałem się to przedstawić dość syntetycznie, natomiast jest tu bardzo dużo danych, liczb, informacji. Dlatego, jeżeli chcecie sobie to Państwo wszystko utrwalić, to zachęcam do zapoznania się z naszym dzisiejszym tekstem w portalu oświatowym. Na ten moment to wszystko. Bardzo dziękuję Państwu za uczestnictwo. Do zobaczenia.